Ten bieg, czy był wyjątkowo trudny? Nie wiem, nie byłam pewna na pewno bloku, ale w sumie fajnie mi się wyszło z bloku, więc ciężko mi ocenić, bo to jest tak szybkie, że raczej nie myślę podczas biegu. Ale no, bałam się, ponieważ jednak teraz zmieniłam kategorię wiekową z U18 na U20. Na pewno nie czułam się właśnie pewna, ale jakoś to wyszło. W sumie od pierwszego kroku zdawało mi się, że jakoś dobrze, że już byłam troszkę przed dziewczynami, ale czułam dziewczyny bardzo blisko, więc to nie było na pewno pewne. Jeśli chodzi o 60, jest bardzo to krótki dystans i właśnie dlatego tutaj jest bardzo ważny blok. Tego bardziej lubię 100 metrów, bo jest on ciut <laughs> mniej ważny niż na 60. Jeśli chodzi o 200 metrów, to w hali nie przepadam za łukami, dlatego jednak chyba wybiorę stadion, ponieważ jest taki bardziej chyba uniwersalny dla mnie. Wydaje mi się, że raczej dużo nie zmieniliśmy, raczej po prostu stopniowo staram się rozwijać z trenerem i jednym, i drugim. Coś tam z siłowni troszkę, tu coś tam, więc tak staramy się po prostu delikatnie rozwijać, żeby to jakoś, żeby się poprawiać cały czas.